Hej, cześć, witajcie kochani, z tej strony Maciasty i witam was w kolejnym materiale z kontraktów na kanale. Dzisiaj będziemy przeprowadzać bardzo ciekawy eksperyment, a mianowicie będę tworzyć dwadzieścia pięć kontraktów ze skrzynki, raczej kolekcji Dreams and Nightmares i będę polować, słuchajcie, na M cztery Night Terror lub Uspa Ticket to Hell. dwadzieścia pięć takich samych kontraktów, zobaczymy, czy wyjdę na plus, będę trzymać kciuki i zobaczymy, jak to pójdzie. Także, moi drodzy, taki eksperyment zapraszam w ten oto sposób. Składa się on oczywiście z dziesięciu skinów z kolekcji Dreams and Nightmares. Wszystkie skórki są, słuchajcie, w stanie minimal wear i mogą być, słuchajcie, one z maksymalnie floatem zero kropka zero dziewięć dwa, czyli no oczywiście stan minimal wear, ponieważ już wszystkie inne floaty od góry wzwyż sprawiają, że nie wszystkie skiny są w stanie fabrycznie nowym, a my głównie celujemy sobie dzisiaj w M cztery lub też Uspika Ticket to Hell, który będzie oczywiście w stanie fabrycznie nowym przy obecnych floatach. Także dwieście pięćdziesiąt przedmiotów sobie, jak widzicie, tutaj zebrałem. Jest to no garstka przedmiotów, jakby nie patrzeć. Zbierałem takowe, słuchajcie, koło tygodnia, bym powiedział, tak plus minus niecałego, żeby po prostu zgarnąć wszystkie floaty, też po jakichś takich rozsądnych cenach, oczywiście wszystko, żeby było pośrednio. Udało mi się kupić po piętnaście szesnaście centów takowe skórki. No i oczywiście było z tym trochę roboty, no bo trzeba było oczywiście wszystko sprawdzić, kupić i tak dalej, i tak dalej. Jednak, moi drodzy, przechodzimy powoli do właśnie tworzenia tych kontraktów. Wy sobie to wszystko zobaczcie w takim trochę lepszym, szybszym speedrumpie tak naprawdę wszystko. I jeszcze raz, słuchajcie, przedstawię wam, jak prezentuje się ten kontrakt oraz to, słuchajcie, możemy trafić. No i co, ja chyba tutaj nie będę przedłużać, po prostu podstawię muzykę głośniejszą i będę tworzyć dwadzieścia pięć kontraktów. Także pierwszy kontrakt, let's go. Także kochani, tak prezentuje się ostateczna ilość przedmiotów oraz skinów, jakie trafiłem. Słuchajcie, trafiłem pięć uspów Ticket to Hell, trafiłem trzy czwóreczki Night Terror, które dopiero na ostatnich czterech próbach tak naprawdę się dopiero zaczęły pojawiać. Trafiłem bodajże dziewięć takowych Dream Glade'ów, cztery takie X M Zombie Offensive oraz cztery Space Caty. Moi drodzy, wydałem na to wszystko czterdzieści dolarów łącznie. Teraz wiecie też mniej więcej przelicznik, ile to jest w złotówkach, a słuchajcie, zwróciło mi się niecałe trzydzieści trzy dolary z tego wszystkiego, Więc nawet nie wyszedłem na zero. A szkoda, bo byłem, no wydaje mi się, całkiem blisko, zwłaszcza pod koniec, kiedy trafiłem naprawdę całkiem cztery dobre tutaj pull-upy z rzędu, czyli trzy razy Night Terror w stanie fabrycznowym oraz jednego właśnie ticketu Hela też w stanie fabrycznowym. Także moi drodzy, taki mały eksperyment. Możecie dać znać w komentarzu, co o nim uważacie oraz czy chcecie zobaczyć w następnym materiale też może tego typu trade-upy, gdzie po prostu spamy jednym trade-upem parokrotnie. Także moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodoba, zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz subskrypcji po więcej. A teraz dziękuję bardzo za uwagę, byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!